Kłaniam się, dzień dobry. To w tym roku nie będę opowiadał, że nie ma grzybów. Ci, którzy wiedzą, gdzie szukać prawdziwków, ci, którzy wiedzą, gdzie szukać kozaków, to mogą się wybierać, bo rzeczywiście warto. Na czarne łebki zwane podgrzybkami jeszcze trzeba poczekać. Myślę, że za tydzień powinny się pojawić. A póki co chciałem się pochwalić w tym filmie, że grzybobranie w tym roku znowu udane. Pozdrawiam serdecznie.